Udało mi się i dzisiaj. Udało mi się nagrać kawałek filmu, nie wiem jaki długi będzie. Korzystam z okazji, że jestem sam, był u mnie Rysiu dzisiaj, mój przyjaciel ze wsi obok. Jutro ma być u mnie Agniesia, moja siostra w Chrystusie, bardzo bliska mi osoba ze wsi obok. Byli u mnie przed chwilą jacyś, nie wiem, obcy ludzie, którzy wywołali we mnie uczucie lęku. <clears throat> Coś on tam krzyknął Ukraina i jakąś plastikową piłę trzymał w ręku typu Husqvarna i kupi pan, kupi pan. Bolesne dla mnie jest to, że ci ludzie takiego szemranego autoramentu, bo to są oszuści, trafiają już wszędzie, dojadą wszędzie. Już nie ma takiego miejsca, gdzie można byłoby się schronić przed nieprawością. Jest to smutne i przykre. Ale lepiej się dzisiaj czuję, zdecydowanie lepiej się czuję niż wczoraj. Wczoraj byłem zupełnie suchy. Ledwo, ledwo dawałem radę. Dzisiaj jest trochę lepiej ze mną. Jeszcze muszę popić wody, bo jeszcze schnę. Czekajcie, tylko muszę tu zrobić sobie porządek, bo nie jest to takie proste dla mnie. O, żeby sięgnąć kuban z wodą, to muszę tutaj trochę poprzestawiać, poprzesuwać, ale już jest ok. Zaczynam się pocić, nie wiem dlaczego. <clears throat> Chce mnie odwiedzić dzisiaj mój doktor, co dla mnie jest w ogóle ewenementem. Powiedział, że chce przyjechać, zobaczyć tą moją opuchliznę. Obliczyłem, że od początku brania tego leku Trifas zrzut wody nastąpił na poziomie 20,9 litra. Przez 11 dni brania, przyjmowania tego leku zeszło ze mnie 20,9 litra wody. Bardzo dużo. I co widać po moim ciele, tego wy może nie widzicie, ale ja to widzę, Iwonka to widzi. Jest to bardzo, bardzo dobry wynik, chociaż <clears throat> dla mnie niepokojące jest w ogóle to, że ta woda się gromadzi. W jaką stronę to pójdzie, nie wiem.
Po prostu nie wiem, czy to jest dobre wszystko, co tu jest dobrego w tym. Czekajcie, tak spróbuję poustawiać. Dobra. <clears throat> Z czym do was dzwonię? Rozmawiałem z Rysiem dzisiaj i rozmawiałem z nim o moralności. O takiej szeroko pojętej moralności i widzę, że jest to człowiek, który ma pojęcie o tym, on to czuje gdzieś wewnętrznie i on jest wewnętrznie dobrze skalibrowany, jeśli mogę takiego pojęcia użyć. Poustawiane ma te czujniki, które są odpowiedzialne za moralność człowieka, poustawiane we właściwy sposób. Jest po prostu uczciwy. I powiedziałem mu, że żyję nadzieją, że spotkamy się w niebie. On jest niewierzący, on deklaruje swoją niewiarę i ateizm, które biorą się stąd, że no nie ma żadnego sygnału. Mówi, gdybym dostał sygnał z zaświatów, że naprawdę tak jest, że jest niebo, jest wieczność. Ja wierzę, że Bóg mu da ten sygnał. Nie zostawi go bez niego. W każdym razie polecam go jego troskliwej opiece. Polecam go, żeby Bóg go prowadził i strzegł i doprowadził do wieczności. Bo tak naprawdę tylko to jest przed nami. Nic więcej dla nas nie ma sensu i nic więcej nie ma znaczenia jak wieczność. Wiecie co, tak czuję, że <clears throat> jak zgłębiam temat, jak próbuję podjąć jakiegoś konkretu, to czuję się tak, jakbym był wyprztykany. Jakbym wszystko już z siebie wydobył dla was i podzielił się z wami. Może to tak jest. Dziwne te uczucia, dziwne emocje mi towarzyszą ostatnimi czasy. Oczywiście za każdym razem, jak zaglądam do Biblii, to ciągle coś nowego widzę. <clears throat> Ciągle widzę świeżość tego słowa i wartość tych pojęć, którymi przez 30 lat obracałem. Jakie to jest piękne, że poznałem Boga, takiego Boga. Jakie to jest piękne, że teraz moi bracia zebrani gdzieś tam w okolicach Kudowy <clears throat> W wynajętym domku badają Biblię, studiują. O 17 dzisiaj będą mieli wieczerzę, pamiątkę Wieczerzy Pańskiej. Jakie to jest niesamowite, że są tacy ludzie, środowiska takie są, ludzi, którzy tymi sprawami żyją. Żyją tak bardzo, że dla nich jest to numer jeden całego ich życia. Podporządkowują wszystkie sprawy tej jednej idei. To jest to, co Jezus kiedyś powiedział. Królestwo Boże podobne jest do człowieka, który znalazł. Czekajcie, spróbuję znaleźć to, co on tam znalazł, ten człowiek. To są takie, <laughs> nie wiem, dla mnie niezwykłe, niezwykłe rzeczy, popatrzcie. <clears throat> Czekajcie, czekajcie. Ach, ile tych przypowieści tutaj jest w Ewangelii Łukasza. W tej chwili przerzucam Ewangelię Łukasza. Poczekajcie, znajdę to. Tak, znalazłem. To jest Ewangelia Mateusza, 13 rozdział. I przeczytam wam to. Wiecie co, Jezus spotykał się z tłumami ludzi. Spotykał się z tymi ludźmi i wykorzystywał czas na maksa, żeby tym ludziom przekazać to, co ma naprawdę wartość dla nich największą. I między innymi <clears throat> w 13 rozdziale Mateusz zapisał coś takiego. Podobne jest Królestwo Niebios do ukrytego w roli skarbu, który człowiek znalazł, ukrył i uradowany odchodzi i sprzedaje wszystko, co ma i kupuje oną rolę. Widzicie, człowiek znajduje skarb. Skarb, czyli coś niezwykle cennego. Schował go, no bo nie chciał, żeby mu ktoś sprzątnął sprzed nosa. Sprzedał wszystko, co ma i kupił oną rolę. I ten skarb był jego. Dalej podobne jest Królestwo Niebios do kupca szukającego pięknych pereł, który gdy znalazł jedną perłę drogocenną, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją.
Perła, co to jest? To jest wytwór małża, który cierpi. Całymi latami cierpi, odkładając masę perłową wokół ziarna, którego uwiera, przeszkadza. To tak jak mamy w oku czasami coś i zostaje to otorbione, oklejone taką masą. To tutaj w tym wypadku jest to masa perłowa, dlatego te perły są tak drogie. Bo to jest po prostu ślad niezwykłego, wieloletniego cierpienia tego zwierzątka. Ono po prostu cierpi. Tak długo, ojejku. <clears throat> Dalej podobne jest Królestwo Niebios do sieci zapuszczonej w morze i zagarniającej... O, przepraszam, ucieka mi coś. I zagarniającej <clears throat> ryby wszelkiego rodzaju. Zobaczcie, Królestwo Niebios podobno do sieci zapuszczonej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju, którą gdy była pełna, wyciągnęli na brzeg, a usiadłszy, dobre wybrali do naczyń, a złe wyrzucili. Tam nie ma przypadkowych ludzi w Królestwie. W Królestwie Jezusa nie będzie przypadkowych znalezisk. Tam wszystko jest przepatrzone, dobrze, dokładnie przejrzane. Dlaczego? Dlatego, że w wieczności, w Królestwie, które Bóg przygotował dla tych, którzy są godni tego Królestwa, nie będzie nic przypadkowego. Tam wszystko jest celowe, jest zamierzone. Wszystko ma sens. <clears throat> Dlatego, że nigdy ma się już nie powtórzyć grzech i cierpienie. Nigdy. Gdy była pełna, wyciągnęli na brzeg, ta sieć była pełna i usiadłszy, dobre wybrali do naczyń, a złe wyrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie i zobaczcie, wcześniej nie. Przy końcu świata tak będzie. Wyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród sprawiedliwych. Przy końcu świata będzie coś takiego, że będzie to widziane przez wszystkich, oglądane przez wszystkich. To będzie, ja bym powiedział, transmitowane na całe uniwersum. Wyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród sprawiedliwych. Ja nie wiem, który jest zły, a który jest sprawiedliwy, patrząc na człowieka, bo ja nie widzę jego serca.
I wrzucą ich w piec ognisty, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Jezus pyta, zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu, tak. A on rzekł do nich, dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebios, podobny jest do gospodarza, który dobywa ze swego skarbca nowe i stare rzeczy. Dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa, jeżeli ktoś był dobrze wyedukowanym, ale według reguł, których tak naprawdę nie rozumiał do końca, w pewnym momencie on stanie się podobny do gospodarza, który dobywa ze swego skarbca nowe i stare rzeczy. Potrafi uszeregować, potrafi porozdzielać, potrafi ponazywać wszystko. Wiecie co, Biblia jest piękna. Piękna, pokazuje piękne rzeczy. Mało tego, jeżeli czegoś nie rozumiem, ona mi daje przestrzeń i wolność i nadzieję, że ja to zrozumiem w pewnym momencie, bo nie rozumiem tego dzisiaj. Powiem wam, że o tym gospodarzu, który dobywa ze swego skarbca nowe i stare rzeczy, nie do końca to jeszcze rozumiem, nie czuję ciężaru gatunkowego wartości tych słów. Czuję, że coś tam jest, ale nie wyczułem jeszcze co. Ale wiem, że mam przestrzeń, w której mogę się poruszać i będzie mi to dane. Bóg jest piękny, bo daje nam czas, daje nam możliwości. Co to będzie to niebo? Z punktu widzenia takiego racjonalnego, racjonalnie patrzącego na świat człowieka dzisiaj, współczesnego, to rzeczywiście będzie to Królestwo Pierścienia, Władca Pierścieni. To będzie to Narnia, to będzie bajka. To brzmi wszystko jak baśń. Jak nieprawdopodobna, niekończąca się opowieść o czymś tak dobrym i pięknym. Bo żyjemy w świecie tak okrutnym i złym. Ten świat jest naprawdę zły. Ale Bóg, który walczy o dobro w tym świecie, bo to On jest stwórcą wszystkiego. Tylko że w tym świecie, dając wolność, wolną wolę, pozwolił na to, żeby zło się pojawiło. Pozwolił na to. Dlaczego? Żeby pojawiło się, żeby objawiło się, obnażyło całą swoją złość i żeby wszyscy mogli zobaczyć, co jest dobre, a co jest złe. Żeby wszyscy mogli dokonać wyboru i powiedzieć w pewnym momencie: Boże, wybieram dobro, bo dobro jest po prostu piękne. Przepraszam. <clears throat> Trochę się boję tej wizyty lekarza dzisiaj, bo nie wiem, co on powie. Ja mam świadomość tego, że ja jestem na drodze w dół. Tak po prostu jest. Taka jest rzeczywistość. Tutaj nie będziemy się oszukiwać i gdzieś tam ściemniać sobie, bo to w ogóle nie w tym rzecz. Próbuję analizować te emocje, których doświadczam. Te uczucia, które są moim udziałem. Próbuję przyjrzeć się temu wszystkiemu. I pojawia się pewien lęk, pewna obawa, bo ja nie wiem, co jest przyczyną tego, że nabieram tej wody. Czy to jest proces, jakiś śmiertelny proces, który rozpoczął się już i potrwa ileś tam czasu, ale będę musiał być obstawiony tym czy owym, żeby w ogóle przeżyć. Oj, to schodzenie z tego świata jest trudną rzeczą. To jest naprawdę ciężkie. Słuchajcie, chciałbym dotknąć jeszcze jednej kwestii. Napisał do mnie Marek z takim zapytaniem, jaki jest mój stosunek do tej hierarchii biblijnej kobieta-mężczyzna. W ogóle jakie jest moje pojęcie Kościoła, moje zrozumienie Kościoła i wartość Kościoła. Zacznę od Kościoła może. Kościół to jest takie miejsce, gdzie spotykają się ludzie, którzy poznali Boga, zrozumieli samego siebie Zrozumieli istotę życia, na czym to wszystko polega i próbują wcielić to, po prostu wcielić to w życie. <clears throat> Wczoraj, jak opowiadałem, polecałem wam kazanie Radka Siei z przystanku Niebo. Słuchajcie tego chłopaka, bo on naprawdę ma dużo do przekazania. Jeżeli chcecie słuchać dobrego materiału, to słuchajcie Radka. I on opowiada tam o heroinie, o narkotykach, o potrzebie zażywania narkotyków i o tym, czym właśnie jest Kościół. Kościół jest grupą terapeutyczną, gdzie spotykają się ludzie skaleczeni, ludzie pobici przez życie, ludzie, którzy zrozumieli, czego im potrzeba, czego oni szukali. Zrozumieli, że oni szukali miłości, znaleźli ją i są w stanie przekazać ją dalej. Ale miłość, to nie chodzi o tą miłość, o te motyle w brzuchu, kiedy wiecie, chłopak z dziewczyną się spotykają i nagle zakochują się. To nie o tą miłość chodzi. To jest fajna miłość, ale ona jest taka bardziej chemiczna. To tak samo reagują ptaszki, czy małpki, czy zwierzątka, bo tam ta chemia też odgrywa znaczącą rolę, feromony jakieś. Ale tu chodzi o miłość, która jest zasadą życia. Miłość, która jest naczelną zasadą, którą kieruje się cały wszechświat. Popatrzcie, za moim oknem stoi jabłonka, w tej chwili opadają liście. I ona rodzi 200 kilo jabłek czy 300. Oczywiście wtedy, kiedy koło niej ktoś chodzi. No ja teraz nie chodzę już koło tych drzew, Iwonka nie daje rady, bo za dużo ich ma. Przynosi mi czasami pęk rzodkiewek czy jabłka z kolejnych jabłoni. To wokół czego chodzi, przynosi mi zerwane owoce i mówi: patrz. I popatrzcie, i te wszystkie krzewy, drzewa owocowe, to wszystko rodzi nadmiary tego, do czego jest przeznaczone. Dlaczego? Dlatego, że to jest dla nas. To jest dla nas, żebyśmy byli nasyceni, żebyśmy byli nakarmieni, żebyśmy byli szczęśliwi. To jest idea miłości, istota miłości. Kwiaty pachną dla nas. Przywołują owady Dla siebie, bo potrzebują być zapylone. To wszystko jest tak poukładane, Bóg to wszystko tak obmyślił, <clears throat> ale kieruje tym wszystkim naczelna zasada miłości. Jedno służy drugiemu. I Kościół jest takim miejscem, gdzie ludzie uczą się służyć jedni drugim. Naprawdę wysłuchajcie tego kazania Radka. Wysłuchajcie, jest genialne w swojej prostocie, ale i w mocy przekazu, który tam drzemie. I to jest istota Kościoła, żebyśmy poznali nasze miejsce i co otrzymaliśmy darmo i co możemy darmo puszczać dalej. Piękna idea Kościół, to jest coś niezwykłego. Oczywiście ta idea nie ma nic wspólnego z tymi tworami pogańskimi, babilońskimi, rzymskimi, gdzie jest hierarchia, hierarchia ważności, gdzie na górze to jest taki Pontifex Maximus, potem są niżsi rangą, niżsi rangą, a na dole jest pospólstwo czy plebs. To w ogóle to nie ma z tym nic wspólnego. Kościół Chrystusa, Kościół, który założył Jezus, to jest królestwo, w którym jest jeden król, Pan i Władca, to jest Jezus Chrystus. I On, będąc Panem wszech rzeczy, równocześnie jest sługą wszystkich. To jest coś, czego nie zrozumie żaden polityk tego świata. Jak patrzę na te wyścigi, wiecie, co w tej chwili się przygotowują na świecie do ostatniego biegu prezydenci, kandydaci na prezydentów Stanów Zjednoczonych. Przyglądam się temu, to jejku, jak to jest daleko od tego, co przyniósł Jezus na świat. To nie ma nic wspólnego, nic kompletnie. Królestwo Chrystusa to jest to królestwo, gdzie ludzie są dla siebie nawzajem, bo widzą wartość siebie. Ja widzę wartość drugiego człowieka, który do mnie przychodzi i patrzy mi w oczy. Rysiu przyszedł dzisiaj do mnie i tak patrzyliśmy na siebie. I ja zobaczyłem w nim, zobaczyłem człowieka, którego gdyby zabrakło w królestwie, to będzie wieczna dziura.
I tak jest z każdym. Każdy człowiek ma taką wartość. Ja nie wiem, według jakiego rozdzielnika to wszystko działa, że jedni przyjmują, drudzy nie przyjmują. Nie mam pojęcia. I niestety tego nie zgłębię. To już wiem, że nie jestem w stanie rozpoznać tego, dlaczego jedni przyjmą to, a drudzy nie przyjmą. Tam u podłoża tego jest gdzieś zachowane to ego. To takie niedobre coś. To coś, co opanowuje człowieka zupełnie bezwiednie, każdego z nas. Jak pojawili się ci, nie wiem kto, Ukraińcy, Cyganie, nie mam pojęcia, Turcy, nie wiem kto to byli, ale obcy, to byli obcy. Ja ich postrzegam jako obcych. Zobaczcie, samo pojęcie obcy. To znaczy, że we mnie siedzi ten stary człowiek. Czy ja byłbym gotów, czy byłbym w stanie oddać życie za tych ludzi? To są pytania wcale niełatwe. Dlatego, że ja wiem, że mam dążyć do ideału. Okej. Nie będę się rozgadywał. Nie będę, dlatego że o 14, o 15, nie, 14:15 będzie u mnie pan doktor. Chcę się przygotować jeszcze jakoś. A jest 12:43 w tej chwili. Wiem, że jeszcze Iwonka wróci tutaj do domu. I jestem jakiś taki dziwnie przesycony czymś, nie wiem czym. Naprawdę nie wiem, co się dzieje. Dla was to jest ciekawostka, bo możecie oglądać pewien proces. Pewien proces, który się dzieje na żywo. Oczywiście ja bym nie chciał z tego robić takiej, wiecie, sensacji, jak to telewizja zarabia na tym, że ludzie się negliżują, że obnażają się, że robią taką wiwisekcję. Nie, nie, mi nie o to chodzi. Ja pokazując siebie, chciałbym pokazać wam, że istnieje taka możliwość, że będąc człowiekiem w tym miejscu, w którym jestem, w tym stadium życia, w którym jestem, mogę mieć pełen Boży pokój, mogę się nie bać. Widzicie, i boję się, i nie boję się. Patrzcie, dwa stany się pojawiają równolegle. Ale mogę być spokojny I ten spokój wynika skąd, z czego? Z tego, że poznałem Boga, jaki On jest. O, Iwonka zajechała. Poznałem mojego Zbawcę, mojego Pana i Zbawiciela. Wjechała moja żona. Rozstaję się z wami. Trzymajcie się, kochani. Zostańcie z Bogiem. Jeśli się uda. Jutro mam Agnieszkę tutaj mieć. Jak będę miał czas z Agnieszką, to będę z Agnieszką. Na 100%. Lubię ją. To jest taki anioł w naszym życiu. Pojawił się kiedyś anioł w naszym życiu. Agnieszka i Piotruś. Małżeństwo. Piękni ludzie. Kochani ludzie. Dla mnie są wzorem małżeństwa, rodziny, braterstwa. Naprawdę piękni ludzie. Ja wiem, że oni mają swoje i za kołnierzem i czują swój niedostatek. Ja wiem, to jest normalne, z każdym jest tak samo. Ale wiem, kim są dla mnie i kim są w ogóle. Kim stali się, jak Bóg ich przemienił. Kim byli, wiem, kim byli i widzę, kim są. Do zobaczenia. Jak będę już po spotkaniu z Agnieszką, to oczywiście opowiem o tym spotkaniu. Trzymajcie się. Jestem taki dziwny, dziwny, zawieszony, jakiś taki rozkojarzony. Serce mi jakoś tak dziwnie, dziwnie bije. Kołacze tak dziwnie. Zostańcie z Bogiem. A może jeszcze dzisiaj się spotkam z Piotrusiem. Z Piotrusiem z Anglii. Zawsze jak patrzę na tą stópkę, na której telefon teraz stoi, to mi się przypomina Piotruś, który kupił mi tą stópkę, żeby mi się łatwiej nagrywało. Rzeczywiście łatwiej się nagrywa. Zdecydowanie łatwiej. Piękny Piotruś. Jejku, ile ja was mam, wszystkich pięknych, kochanych ludzi. Marek, musimy dokończyć tą rozmowę tak tête-à-tête, bo no nie byłem w stanie odpowiedzieć ci na pytania tutaj publicznie. Za mało przestrzeni, za mało czasu. Zostańcie z Bogiem, trzymajcie się. A, pokażę wam. A nie, nie będę pokazywał. Bo Iwonka weszła, nie chcę już jej narażać tutaj, wbrew jej woli. Zostańcie z Bogiem. Hej, hej.